Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony to znowu ja, HudsonMaverick. Słyszymy się znowu w trzecim i jak na ten moment ostatnim odcinku bookerskiego kąciku Hudsona. No i dzisiaj na tapetę bierzemy WrestleMania trzydziestą pierwszą. W ogóle taka ciekawostka, Vince McMahon już nie chce numerować swoich pay-per-view. Znaczy się, on nie chce, żeby w logo WrestleMania było, był numer. Jak wiecie, na WrestleMania trzydzieści mieliśmy trzy iksy, ludzie się śmiali z tego powodu, ja w sumie też. A teraz, jeżeli chodzi o WrestleMania trzydziestą pierwszą, to mamy znak play. Nie muszę mówić, że wygląda to gównianie i nie muszę mówić, że według mnie pomysł Vince'a z tym, żeby jednak nie numerować tych, tych WrestleMania jest głupi. No, Vince powiedział, że jest to spowodowane tym, że brzmi to tak strasznie staro, że WrestleMania trzydziesta pierwsza to tak brzmi tak, mm, tak cholernie staro. A wydaje mi się, że gówno prawda, Vince. Po prostu ty już się boisz, że za niedługo umrzesz, to po pierwsze. A po drugie, no jednak mi się wydaje, że jest się czym pochwalić. trzydzieści jeden WrestleMania i ty nadal jesteś w tym biznesie. Po tym, co robisz w tym, w tych ostatnich latach, to, to jest dla mnie szok, że jeszcze ludzie to oglądają i jeszcze ludzie chcą jeździć na te WrestleMania. Ale okej. Nieważne. Przechodzimy do podsumowania mojej WrestleMania trzydziestej pierwszej, która, no mam nadzieję, że wam tutaj się jako tako spodoba. Mm, więc jeżeli chodzi o pre-show, kto jak woli, według mnie tego pre-show w ogóle nie powinno być, ale trzymajmy się już tego, że jednak, jednak to jest W W E, jednak te pre-show powinno, e, tam gdzieś być. No i w pre-show mam dwie walki. Dwie naprawdę nic nieznaczące walki, ponieważ Miz zmierzyłby się z Mizdałem, zwycięzcą zostałby Mizdow, no i Goldust zmierzyłby się ze Stardustem, a nie Codym Rhodesem, dlatego jesteśmy tutaj w pre-show. No i zwycięzcą zostałby Stardust, bo tak naprawdę, no wybaczcie mi, ale nie obchodzi mnie walka Goldusta ze Stardustem, obchodzi mnie walka Goldusta z Codym Rhodesem. Bo Cody Rhodes może jeszcze coś osiągnąć, Stardust może tylko trafić do szpitala psychi-, psychiatrycznego na dosyć długie wizyty, yy, i dosyć długie badania i dosyć długie leczenie. Mm, teraz przechodzimy do głównej karty i na początku mam dwa plany odnośnie Mistrzostwa Interkontynentalnego. Jeden z nich to Wade Barrett kontra Adrian Neville, Anglia kontra Anglia.
No i zwycięzcą zostałby Neville. Wiecie, jest to po prostu wprowadzenie nowej gwiazdy. Drugi pomysł wydaje mi się, że jest o wiele ciekawszy, a mianowicie Wade Barrett kontra Dean Ambrose kontra Dolph Ziggler. Byłby to klasyczny feud, gdzie Wade atakuje po przegranej walce Deana, Dean mu się odpłaca, a do tego wszystkiego wrzucamy Dolpha, któremu należy się jeszcze walka rewanżowa o mistrzostwo. Mm, Tą walkę, zapewne bardzo dobrą, no bo mamy triple threat match o mistrzostwo interkontynentalne, wygrałby Dean fucking Ambrose. Mm, Przechodzimy do drugiej walki. Triple H kontra Sting, W W E kontra W C W. Zwycięzcą zostaje Triple H, oczywiście z niewielką pomocą Authority. I tutaj zapamiętajcie sobie tą rzecz. Sting przegrywa. Ok? Sting przegrywa. Trzecia walka, Seth Rollins kontra Randy Orton. Wygrywa Randy Orton, który skontrował y, te klasyczne dla Setha Springboard Knee. Y, Skontrowałby to na R K O, czyli mniej więcej tak samo jak Orton wygrałby tak samo jak z C M Punkiem na WrestleMania dwudziestej, mm, dwudziestej szóstej, siódmej, już nawet nie pamiętam. Poczekajcie, na dwudziestej piątej Punk wygrał walizkę Money in the Bank. Na dwudziestej szóstej, chyba na dwudziestej szóstej walczył z Ortonem, ale no łapy sobie, sobie nie dam uciąć. dwudziesta siódma albo dwudziesta szósta. W każdym razie no na jednej z nich C M Punk walczył z Ortonem i na jednej z nich Orton wykonał R K O, gdy C M Punk na niego leciał. Więc mniej więcej w taki sposób by wygrał Randall. Oczywiście starcie Setha z Ortonem byłoby bardzo dobre i wyrównane, no jednakże ten jeden maleńki błąd by doprowadził do przegranej Setha Rollinsa. Idziemy potem do walki o mistrzostwo Tag Team, czyli jak mówiłem w poprzednim bookerskim kąciku Hudsona, Dudley Boyz kontra Ascension. Zwycięzcami zostaliby Ascension. Jest to... Chociaż w sumie ja popełniłem w tamtym poprzednim odcinku jeden główny błąd, bo ja powiedziałem, że walka Usosów z Dudley Boysami to jest mój taki dream match. Walka Usosów jest moim dream matchem. No, no nie, przepraszam, ja was skłamałem wtedy. Walka Dudley Boyz Ascension to jest mój taki cichy dream match. Bardzo ukryty, cichy dream match, bo w sumie jeszcze tych Ascension za bardzo nie kupuję, ale Dudley Boysów bym jeszcze obejrzał. Mm, więc no tutaj, no nie wiem, może Dudley Boys, Ascension i Usos. Ech, mi się ciężko gadało o Ususach, bo ja po prostu nienawidzę tego tag teamu. Dla mnie ten tag team w ogóle nie powinien istnieć, bo wiecie, ja lubię porównywać tag teamy braci do Young Bucksów albo do braci Hardy, no i niestety Usosi są daleko, daleko jeszcze, jeszcze siedzą Mm, nawet nie wiem, nawet Titus O'Neil i Darren Young byli lepszym tag teamem niż Usosi. Takie jest moje nastawienie do Usosów. Ale okej, tak jak mówię, tam was ściemniłem, tak naprawdę Dudley Boyz kontra Ascension to jest mój taki cichy dream match. E, oczywiście Ascension by wygrali, ale to już chyba powiedziałem. Piąta walka John Cena kontra Rusev, wygrywa Count Cena, w którego narożniku stanąłby Count Hogan oczywiście. No i klasyczne zniszczenie nowego talentu przez Cenę. Nic się tutaj nie zmienia. Ja Ruseva nadal nie kupuję, więc w sumie jeżeli Cena go tam rozjedzie na WrestleMania, to płakać nie będę. Walka numer sześć, Ryback kontra ktokolwiek o Mistrzostwo Stanów Zjednoczonych. W zasadzie nie miałem większego pomysłu na tego Rybacka, nie miałem większego pomysłu na walkę o pas Stanów Zjednoczonych. No ale cokolwiek, no Mark Henry, nie wiem, mm, nie wiem, jakiś może Battle Royale sześcioosobowy, cokolwiek, naprawdę to tutaj nie ma większego znaczenia. Walka numer siedem, Luke Harper kontra Eric Rowan. Zwycięzca jest też tak naprawdę, no może wygrać Eric, nie będę płakał, może wygrać Luke, też nie będę płakał. Walka numer osiem, walka o mistrzostwo Div, starcie o mistrzostwo Div, żeby nie powtarzać cały czas walka, walka, walka. Nikki Bella kontra Brie Bella kontra Natalia kontra Paige. Oczywiście chciałbym, żeby wygrała Paige. Mm, tutaj słyszę, że ktoś będzie wiertał, więc zaraz zacznie się tutaj u mnie imprezka. Zajebiście. Teraz tak. Mm, walka numer dziewięć. Jest to początek budowania Romana Reignsa, moi drodzy. E, gdyż Roman Reigns zmierzyłby się z Big Showem w Last Man Standing meczu. I dla wielu może się to wydać dziwne, ale spokojnie będzie lepiej. E, nawet z pomocą Kane'a zwycięzcą zostałby jednak Roman Reigns, który, jak już mówiłem, budowany jest od WrestleMania trzydziestej pierwszej na totalnego niszczyciela. Bo trzymajmy się tej, tego pomysłu, że jednak Roman Reigns zawalczy z Brockiem Lesnarem na WrestleMania, ok? Trzymajmy się tego, że jednak yy, ktoś tą bestię musi pokonać. I no spoiler alert, będzie to najpewniej Roman Reigns, ale o tym, bo jeszcze mam tam, wiecie, trzy walki na WrestleMania trzydziestą drugą, o tym powiemy sobie pod koniec tego tutaj odcinka. Ym, Romek najpierw wykonuje Speara na Kane'ie na barierkę, to oczywiście nokautuje naszego korporacyjnego czerwono-czarnego potwora. O, piękna nazwa, przyznajecie. I końcówka wygląda mniej więcej następująco. Znaj- znajdujemy się na rampie przy Titantronie, panowie się okładają, aż w końcu Romek wykonuje mega Speara, po czym wlatują oni pod rampę. Mniej więcej pamiętacie, jak Batista walczył z Johnem Ceną, gdzie Batista otrzymał Attitude Adjustment i po prostu mm, no wpadł pod rampę, no lepiej tego wyjaśnić nie mogę. I mniej więcej mielibyśmy tutaj tą samą sytuację, tyle że po prostu po Spearze. Wydaje mi się, że jest to łatwe do zrobienia i dosyć logiczne dla, dla fanów, ponieważ Romek wjeżdża Spearem, oni przez chwilę lecą i nagle jeb wpadają w rampę, rampa się łamie, oni lądują pod rampą.
Sędzia dolicza do, gdy sędzia dolicza do ośmiu, spod rampy wyłania się Roman Reigns. Potem sędzia robi dziewięć, dziesięć, Roman stoi nad dziurą, w której nadal leży nieprzytomny Big Show. No i wygrywa to starcie. Wydaje mi się, że jest to dobry początek budowania naprawdę nowej gwiazdy, gwiazdy, która będzie przyszłością i gwiazda, która, gwiazdy, która będzie niszczyć potem młode talenty jak John Cena. I taki nie, wiecie. <laughs> I taki nie. Jeżeli chodzi o Romka, tak jeszcze tutaj chciałbym nadmienić, to najprawdopodobniej na SummerSlam by się zmierzył z Triple H'em wreszcie i bardzo możliwe, że wtedy by przegrał z tym Triple H'em, ale tylko i wyłącznie przez to, że powróca, powra-, powrócający, fuj, powracający Sheamus by go zaatakował. No i wtedy byśmy mieli feud Sheamusa z Romanem Reignsem. Wydaje mi się, że nie jest to jakoś super tragiczne, bo no chcąc nie chcąc Sheamus jako heel nieźle niszczył wszystkich, nawet tam zakończył karierę Jamie'ego Nobla. Pamiętam to jak dziś. Bardzo... Wtedy mi się to jeszcze aż tak nie podobało, ale teraz, jako że jestem bardziej sadystyczny, to z przyjemnością czasami wracam do tych wszystkich walk Sheamusa, gdzie on naprawdę niszczył tych swoich przeciwników. No i wydaje mi się, że taki feud nie byłby jakoś super tragiczny, a Triple H potrzebuje zwycięstw do walki z jednym panem na WrestleMania trzydziestej drugiej, ale o tym za chwilkę. Przechodzimy do walki numer dziesięć, Bray Wyatt kontra Undertaker. Oczywiście genialny storyline, całkiem dobra walka, jeżeli ten Taker będzie potrafił jeszcze walczyć. Zwycięzcą zostaje Bray. I mniej więcej końcówka wygląda następująco. Bray wykonuje jeden, jedno Sister Abigail, po którym Taker bez problemu się podnosi. Taker wrzuca Braya, wyrzuca Braya z ringu, po czym wykonuje swoją klasyczną plankę, czyli wiecie, ten przeskok, przeskok, nad, mm, przeskok nad linami. Nie zacinaj się, Hudson. Nie wiem, jakby to Taker wykonał w tym swoim wieku, ale no powiedzmy, że próbuje po raz ostatni w karierze i życiu. Odbija się od lin, przeskakuje nad górną liną i, i ząg, bo jednak Wyatt, nie wiem jakim sposobem, ale to by się pewnie też dało zrobić, po prostu przechwytuje Takera i kontruje tą akcję na Sister Abigail. Sister Abigail oczywiście za ringiem jest bardziej bolesne, więc potem Bray po prostu wrzuca Takera do ringu, tam wykonuje tą swoją, tego swojego pajączka. Kolejne Sister Abigail, jest to już trzecie Sister Abigail, raz, dwa, trzy, Undertaker przegrywa. I Bray jest zwycięzcą. I tutaj też pamiętajcie o tym, że Undertaker jednak przegrywa, bo to jest ważne odnośnie WrestleMania trzydziestej drugiej.
Walka numer jedenaście, walka o mistrzostwo N X T. Mm, tutaj Sami Zayn kontra Kevin Owens kontra Finn Balor kontra Hideo Itami albo Adrian Neville. Najprawdopodobniej zwycięzcą zostałby Kevi-, Kevin Owens, wtedy bym ogromnie się cieszył. No i nie muszę mówić, iż byłaby to epicka walka. I przechodzimy do naszego main eventu. Walka numer dwanaście, Brock Lesnar kontra Daniel Bryan, starcie o mistrzostwo W W E World Heavyweight. Mm, Bryan budowany na totalnego underdoga. Walka byłaby epicka najprawdopodobniej i ogromnie wyrównana. Mniej więcej to samo, co było podczas walki C M Punka z Brockiem Lesnarem na SummerSlam. Mniej więcej mi-, dostalibyśmy podobną walkę, tylko że no tutaj jednak mistrzostwo byłoby na szali, Brock byłby silniejszy, a Bryan byłby bardziej przykokszony, jeżeli chodzi o to, że wiecie, to jest jego kurde ostatnia szansa na wygranie mistrzostwa. Rewanż miał dostać, nie dostał, to musiał wygrać Royal Rumble. Wygrał ten Royal Rumble i może się zmierzyć z Brockiem. Innego wyjścia jak wygranie pasa on nie widzi. Mm. I przechodzimy no tutaj od razu do końcówki, no bo nie ma co się rozwodzić. Na początku Flying Elbow na stół komentatorski. Bray oczy-, Bryan oczywiście wykonuje, Brock przyjmuje. Y, No, najprawdopodobniej elbow drop, no bo co innego, no headbutta raczej ci nie wykona na stół komentatorski, bo się zabije, więc ten, ten elbow drop jest najbardziej logiczną akcją. Yy, Daniel wrzuca Brocka do ringu, po czym wykonuje mu knee plus. Sędzia odlicza jeden, dwa, Brock się podnosi. Bryan po raz kolejny ustawia się w narożniku. Wszyscy skandują yes, yes, yes. Bryan biegnie, próbuje wykonać drugie knee plus, jednakże Brock przechwytuje go i ciska nim, ciska nim, wykonuje mu po prostu F pięć. Gdyby tego było mało, Lesnar po raz mm, drugi próbuje wykonać mu F pięć, tylko że tym razem podnosi Bryana jak szmatę, zarzuca go na, na ramiona, wykonuje mu F pięć, po czym wygrywa starcie. Brock jest nadal mistrzem W W E. E, Brock jest wykończony i leży w ringu, to też warto zapamiętać, ponieważ w tym momencie ro-, rozbrzmiewa muzyka Setha Rollinsa. Ten wchodzi do ringu i inkasuje walizkę Money in the Bank. Wykonuje Lesnarowi pierwszy blackout, czy tam curb stomp, kto jak woli, e, po czym ten i tak odkopuje. E, Brock wstaje i ciska Sethem w sędziego, po czym wykonuje mu F pięć. Jednakże po tej akcji Lesnar pada na ziemię, bo jest po prostu wykończony starciem z, e, Danielem Bryanem. Do ringu wbiega Randy Orton, który punt kickuje Setha Rollinsa. Fani buczą. I zauważcie tutaj jedną taką ciekawą rzecz. W walce Randy'ego z Sethem to Seth był heelem, a Randy face'em. Tutaj w main evencie, gdzie wszyscy liczyli na Bryana, który niestety no, nie udało mu się, mm, i ten Brock go pokonał, pokonał ich ulubieńca, pokonał ich gwiazdę, czyli Brock jest heelem. Mm, no i Orton, i, i, i wszyscy się cieszą, że wchodzi Seth, no bo to jest znowu jakaś nowa gwiazda, on ma walizkę, on na pewno to wygra, nie ma innej opcji.
Wbiega Orton. Teraz Orton jest heelem, a Seth jest face'em. Orton kopie Setha Rollinsa w głowę. Seth leży na ziemi. Mm, Sędzia się oczywiście budzi, Brock się też budzi, tak ledwo, ledwo przypina Rollinsa i po raz drugi broni mistrzostwo W W E na WrestleMania trzydziestej pierwszej. No i po tej WrestleMania widzicie, Brock jest heelem, Randy heelem, yy, Bryan jest face'em i Seth Rollins jest też face'em. Więc to by było całkiem, całkiem spoko, to by mi się o dziwo podobało. No i podsumowując to, co mniej więcej tutaj mówiłem przez te piętnaście minut, nowym mistrzem interkontynentalnym jest Dean Ambrose, Sting przegrał z Triple H'em, Orton pokonał Setha i na ten moment Orton to face, Seth to heel. Ascension są nowymi mistrzami tag team, Kent Hogan obronił Amerykę przed Rusevem, Ryback broni Mistrzostwa Stanów Zjednoczonych, Reigns ma swój WrestleMania moment i w tej chwili wygląda mocarnie, Taker przegrywa z Brayem, e, Lesnar jednej nocy pokonuje Bryana oraz Setha. I na ten moment Seth jest face'em, a Orton heelem. I przechodząc teraz do WrestleMania trzydziestej drugiej, mam tutaj tylko trzy walki, ale wydaje mi się, że są to dosyć, dosyć dobre trzy walki. Zaraz wam powiem, jakie, tylko muszę sobie te notateczki tutaj wyciągnąć. O, już mam. Dobra, i tak. Mm, Sting kontra Undertaker. Oboje, obaj panowie przegrali na WrestleMania trzydziestej pierwszej. Chcą się zmierzyć po raz ostatni. Nieważne, kto wygra, i tak oni obaj kończą karierę. Można by to było tak mniej więcej, yy, tak mniej więcej tutaj wyciachać, no bo w zasadzie Sting przyszedł, Sting przegrał, szkoda. Undertaker przyszedł, Undertaker przegrał, no i niech się oni zmierzą po prostu w starciu tytanów, gdzie nieważne, kto wygra, i tak oboje potem odchodzą na emeryturę. Mm, potem byśmy dostali walkę Triple H kontra Rock, The Rock, dlatego Triple H potrzebuje tych zwycięstw. Mm, je-, byłaby to walka o władzę. Wiecie, jeżeli Triple H przegrywa, to wszystko przejmuje Vince. Ku wielkiemu zaskoczeniu Triple H by przegrał i to by doprowadziło do, mm, do feudu pomiędzy W W E i N X T. Wydaje mi się, że na... Bo to który był, był rok? Dzisiaj mamy dwa tysiące piętnasty i będzie WrestleMania trzydziesta pierwsza. No to w dwa tysiące szesnastym roku wydaje mi się, że byłoby to całkiem ciekawe, gdyby panowie z N X T walczyli z panami z W W E. Mm, to by było... No wiecie, Triple H by też mógł mówić, że ja ci tutaj dałem Bo Dallasa, ja ci tutaj dałem Ascension, a co ty z nimi zrobiłeś? Przez ciebie oni wszyscy teraz są zwykłymi jobberami, których, których nikt nie interes-, Kurde, których nikt nie interesuje. No w sumie może być. Którzy są po prostu olewani przez fanów. Co ty z nimi zrobiłeś, Vince? Teraz się zemścimy. I wiecie, Owens, Zayn, Neville, Balor, Itami, cała reszta. Wszyscy idą na ludzi z W W E. To by było zajebiste ludziska. Mi się to już podoba. Mi się ten pomysł podoba. <coughs> O, fuck. No i w main evencie heelowa bestia Brock Lesnar broniłaby mistrzostwa W W E World Heavyweight przed face'ową bestią, face'owym niszczycielem, face'owym destroyerem, który wygrałby Royal Rumble w dwa tysiące szesnastym roku, Roman Reigns. Mm. I to też by była dobra walka, tylko że tak, no Roman Reigns oczywiście wygrywa i najprawdopodobniej po walce doszłoby do inkasacji walizki, bo myślałem jeszcze nad jedną rzeczą, czy by czasem nie zrobić czegoś takiego, że Dean, że Seth Rollins wygrywa znowu walizkę Money in the Bank, ty, tym razem jako face. E, No i potem wracamy mniej więcej do feudu Deana Ambrose'a z Sethem, tyle że tym razem to Dean byłby heelem, a Seth face'em i zrobić po prostu walkę wszystko, mm, że stawiamy wszystko na szali, czyli Dean stawia mistrzostwo interkontynentalne, Seth stawia pas, e, Seth stawia walizkę Money in the Bank. No i wtedy robimy tą walkę i jeden z nich wygrywa. Tylko najprawdopodobniej Dean. Nie wiem, jakby ten Dean stracił pas interkontynentalny. Tylko wiecie, no znowu to jest fantasy booking, bo niestety, ale no im dalej w dwa tysiące piętnastym, tym bardziej tutaj fantazjuję. Bo niektóre walki się mogą odbyć, wiecie, na przykład tam Stardust, Goldust i te inne syfy, więc mniej więcej trzymamy się tutaj tej prawdy, ale no ten przyszły rok. Tylko wiecie, bo mi chodzi po prostu o jedno. Mi chodzi tylko i wyłącznie o jedno. Roman Reigns w przyszłym roku tak budowany, niech ma ten last man standing match z Big Showem, niech mu ten Kane pomaga, niech Roman wygra. O to chodzi. Niech będzie budowany na prawdziwego Destroyera, na face'owego Destroyera, którego każdy kocha, każdy lubi. Niech po prostu fani zauważą, że cholera, no Bryan walczył z Brockiem, przegrał. Seth walczył z Brockiem, przegrał. Ryback, powiedzmy, walczył z Brockiem, przegrał. Na SummerSlam Cena walczył po raz trzeci z Brockiem, też przegrał. No kto może nas uratować od tej bestii, od tego pieprzonego Brocka Lesnara, który naszych zawodników z Federacji Niezależnych tak poskładał jak szmaty? No i pojawia się wtedy Roman Reigns. Roman, który niszczy wszystkich, atakuje wszystkich, jest w ogóle zajebisty, poprawiłby się w przyszłym roku na mikrofonie zapewne, wygrałby Royal Rumble, no i wtedy byśmy dostali starcie tytanów. Śmiało mogę to powiedzieć. I wydaje mi się, że to by było o wiele lepsze niż, niż to, co najpewniej dostaniemy.
Więc to tyle, ludziska, tego bookerskiego kąciku Hudsona. Jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły, to oczywiście piszcie. Jeżeli byście chcieli, żebym jakoś zabukował dwa tysiące piętnasty rok, to, to też dajcie mi znać. Chociaż wiecie, jak to jest. Ja mogę bukować dwa tysiące piętnasty rok, ale to już będzie, tak jak mówię, taki totalny fantasy booking, że na Extreme Rules zmierzy się ten z tym, a na przykład, nie wiem, na Royal Rumble w przyszłym roku zmierzy się ten z tym i wiadomo, że on się z nim nie zmierzy, wiadomo, że on nie wygra Royal Rumble, bo, bo to jest mój booking po prostu, no taki totalnie fantasy booking. Mm, Dobrze, no to znowu zamykamy kącik, zamykamy bookerski kącik Hudsona. Ja słyszę, że ktoś tam nade mną chyba umiera, bo bardzo głośno kaszle. Mm, No i to wszystko, ludziska. Ja wam dziękuję za wysłuchanie tego dosyć długiego filmu. Piszcie, co sądzicie o mojej karcie na WrestleMania. dwadzieścia, dwadzieścia, kurwa, dwanaście walk plus dwie z pre-show. Wydaje mi się, że jest to całkiem dużo. A dla wszystkich niedowiarków, którzy mówią, ej, dwanaście walk, przecież takie coś jest niemożliwe. Na WrestleMania siedemnaście, przez wielu uważanej za najlepszą WrestleManię, było dwanaście walk, więc fuck you. <laughs> To wszystko z mojej strony, ludziska. Ja już wam dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia i cześć!